Jeszcze pan o biurze spotkań ambasada w Damaszku.
Dziękujemy bardzo. Panie redaktorze.
Czy kiedy zostanie otwarta i
Proces przywracania działalności ambasady ma miejsce. O tym między innymi rozmawiałem z ministrem spraw zagranicznych Syrii.
Dziękujemy bardzo. Pan redaktor Wrona umówił się na 5 minut.
To był minister Radosław Sikorski w Nowym Jorku, a my kończymy nasz program. A ja chciałabym przy tej okazji Państwu serdecznie podziękować. Od blisko 20 lat spotykamy się na antenach TVN24, TVN24 BIS i TVN. W tym czasie poprowadziłam setki programów, wywiadów, wydań specjalnych, w tym m.in. francuski wieczór wyborczy czy zaprzysiężenie nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Byłam też korespondentką w Nowym Jorku. Nie odchodzę na emeryturę, chcę po prostu mieć czas dla siebie i dla swoich najbliższych, a życie przyniesie to, co przyniesie i czas pokaże, co będę robić. W każdym razie w tej chwili za każdy program dziękuję każdej redakcji, każdemu zespołowi i każdej osobie, z którą pracowałam. Dziękuję też Państwu, bo bez Państwa obecności z pewnością by mnie tutaj nie było. I dziś po raz ostatni mówię, to były Fakty po południu. Jolanta Pieńkowska. Dobrego i spokojnego.